Siema, siema widzowie, tutaj majex, witajcie w nowym odcinku z Minecrafta i... Czekajcie, dobra, w Minecrafcie, ej, bo to podobno to jest szkoła magii, że tu masz magiczne rzeczy. Może przyjdziemy tam. Może zostanę wiatrem. Tu jest chyba zbroja. Wziąłem ją.
Żelazny
Czekajcie, widzowie. Dobra, co jest w skrzynce? Dobra, otwieramy.
Żelazny miecz. Ładunek wiatru.
Ej, co to jest?
Widok gracza. Ładunek wiatru.
Ładunek wiatru jakiś. Dobra, ale on mi się chyba rozmnoży.
Widok gracza.
A no to już miał rację, dostałem stack.
Ładunek wiatru.
Widzicie?
Widok gracza.
Dobra.
Otóż ładunek wiatru.
Skoro jesteśmy magikami, to jeszcze mieczyk chyba tam był. Tak. A nie, wziąłem, dobra.
Widok gracza.
Już jestem... Już mogę władać magią. Wiatru, ej, co to jest? Ej, ale fajna! Podobno tam jest czarny charakter. Chyba ktoś wyzywa pomocy. O, tam jest niszczyciel. Trzeba go pokonać. Dobra. Lecimy. Chyba nie ma zamiaru mi nic zrobić.
Żelazny miecz.
A więc no.
Widok gracza.
Ej, nie, teraz już chce mi coś zrobić. Nie, jeszcze raz tak.
Widok gracza.
Pal. Ej.
Żelazny miecz.
Trochę kiepsko będzie. Nie, ja nie mam psychy tak zrobić.
Opóźnij, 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 opóźnij.
Mnie stąd zepchnie. Widzowie.
Ładunek wiatru. Żelazny miecz. Ładunek wiatru.
I co teraz?
Żelazny miecz.
Dobra. Wejdę do niego. Wiem, że to trochę głupi pomysł. No!
Finish. Naciśnij start, menu gry.
Ej, jak? Jak ja zginąłem? Przez co? Przez co ja zginąłem? Dobra, nie wiem. Proste pytania. Dobra, odrodziłem się. Dali mi koksy. Jabłka.
Żelazny
Koksowe jabłka. Specjalna zbroja.
Widok.
Czekaj.
Widok gracza.
Nacisnę, czy mam fajnego skinka.
Ładunek wiatru. Żelazny napierśnik.
Dobra.
Żelazny miecz.
Finish. Naciśnij start, menu gry.
Jak? On jest taki mocny? Dobra, do kilku razy sztuka.
Blok z neteru. Opóźnij, opóźnij, opóźnij.
Już nie wchodzę tam do niego.
Ładunek wiatru. Siodło. Zaczarowa, żelazny, zaczarowane złote jabłko.
Teraz trzeba to tylko zjeść. Chyba że ja miałem mało HP.
Żelazny miecz.
Może mało bije?
Na. Widok gracza.
Tak, on mniej bije. Że miałem mało HP. O nie.
Opóźnij.
Wtedy?
Blok z neterowy. Opóźnij, opóźnij, opóźnij.
Dobra.
Ładunek wiatru. Siodło.
Zróbmy to naszą mocą. Jeszcze to zjedzmy.
Zaczarowane złote jabłko. Siodło. Ładunek wiatru.
Dobra, jest wiergit. Bye.
Siodło. Zaczarowane ziemia. Żelazny miecz.
Jest! Pokonałem go. Ale było ciężko. Dobra. Teraz wykorzystam jeszcze bardziej moją moc.
Ziemia. Blok z opóźnij, opóźnij, opóźnij. Ładunek wiatru.
Czekajcie. Ziu, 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 ziu. Jeszcze mi zostało dużo serc. A więc no. I to by było... Nie, nie na tyle. Jeszcze coś zrobię. Nie no, żartuję, to by było na tyle, pa.